Politechniki Opolskiej 54,78, szósty tabela.
Tor siódmy, reprezentant AZS-u AWF Warszawa Bartłomiej Bany.
Tor siódmy Bartłomiej Pan, AZS AWF Warszawa 55,19. Tor szósty Piotr Kidoń, AZS AWF Kraków 53,98 w tym roku.
Tor szósty, numer 191, jak Państwo widzą, Piotr Kidoń, AZS AWF Kraków.
To czwarte miejsce w tabelach. Piąty tor Adam Jakubowski, Orląta Częstochowa 52 sekundy 81, na miejscu trzecim.
Tor piąty, zawodnik Orlęt Częstochowa, Adam Jakubowski.
Lider tegorocznych tabel Gabriel Mikołajewski, RTLZ Radom.
No i wreszcie ten, o którym mówiłem, z rekordem tegorocznym 50,20, Gabriel Mikołajewski, RLTLZ Radom.
To właśnie czwarty tor. Jego czas 50,20 w tym roku.
I na torze najbardziej wewnętrznym z tych, które są w użyciu, Nikodem Wylęga z Orkana Ostrzeszów.
Nikodem Wylęga na torze trzecim zajmuje piąte miejsce w tabelach Orląt Ostrzeszów, jego czas tegoroczny 54,48, ale 2 sekundy szybciej jego życiowy.
Zawodnik z bardzo dobrym rekordem życiowym 52,12. Nieco wolniej jednak biega w tym roku, bo jego najlepszy wynik to 54 sekundy i 48 setnych. Faworytem oczywiście Mikołajewski, to nie ulega wątpliwości. Jeżeli typować kogoś do kolejnych miejsc na podium, no to ci, którzy w tym roku też ustanawiali swoje rekordy życiowe, tak jak właśnie zawodnik RLTLZ Radom, i biegają poniżej 54 sekund w 2020 roku, a więc Adam Jakubowski i Piotr Kidoń odpowiednio 52 sekundy 81 setnych i 53 sekundy 98 setnych. Oni startują wszyscy od toru czwartego do szóstego.
Zobaczmy zawodników biegu 3 na szóstym Gabriel Mikołajewski, RTLZ Radom, jedyny zawodnik poniżej 51 sekund w tym roku, 50,20 sekund, najszybszym zawodnikiem na torach 400 metrów.
Wystartowali. Bardzo dobrze ruszył właśnie na szóstym torze Piotr Kidoń. Zawodnik startujący w barwach AZS-u AWF Kraków. Może nie za wysoki, ale bardzo szybki.
Zobaczymy.
Biegnący po prawej stronie w tej czerwonej koszulce już dogonił Bartłomieja Banego.
Na razie połowa dystansu, zwycięzca poprzedniego biegu 54,15.
Też zaczyna przyspieszać duet Jakubowski i Mikołajewski.
Sędziów biegu będzie 6,5 punkty medalistów.
Jakubowski po łuku mija Kidonia. Zbliża się też zawodnik z niebieskim numerem startowym, a więc Mikołajewski.
Zobaczmy, jak to wygląda na końcu drugiego wyjazdu.
Za chwilę wybiegną na prostą zawodnicy biorący udział w tej drugiej serii wyścigów na 400 metrów przez płotki.
Czwarty piąty, Adam Jakubowski 400 torze, zobaczmy, trzy wygrywa.
Mikołajewski zaczyna teraz atakować agresywniej płotki, wychodzi na prowadzenie i wygra ten wyścig, a więc spełni pokładane w nim oczekiwania, zdobędzie złoty medal na dystansie 400 metrów przez płotki.
To już zwycięstwo czwarty, piąty i trzeci. Na torze czwartym Gabriel Mikołajewski, na piątym Adam Jakubowski i na trzecim Nikodem Wylenka.
51 sekund 67 setnych to czas uzyskane przez zawodnika z numerem 173.
Czy to będzie kilka? Popatrzmy na tablicę przy
Bez żadnej korekty ze strony sędziów się obyło.
51,63 Gabriel Mikołajewski.
Srebrny medal dla Adama Jakubowskiego, a więc nie wytrzymał tego tempa na ostatnich metrach zawodnik Orlęt Częstochowa, ale wystarczyło to do tego, żeby utrzymać miejsce na podium.
Gorzej co prawda końcówka, ale zwycięstwo się liczy. Jakubowski, Wylenga, tak jak mówiłem, Adam Jakubowski, Orląta Częstochowa 52 sekundy 89 setnych.
A na trzecim miejscu niespodzianka pewnego rodzaju. Widzimy te finiszowe metry, które kończą się trzecim miejscem Nikodema Wylęgi.
I 53,23 to będzie brązowy wynik. Nikodem Wylęga. Zatem nieoficjalnie Gabriel Mikołajewski, RLTLZ Radom, Adam Jakubowski, Orląta Częstochowa, Nikodem Wylenga 53,23 to będzie najlepszy tegoroczny.
Zgubił kompletnie gdzieś Piotr Kidoń rytm na tych ostatnich metrach, mimo tego, że zaczął świetnie to drugie 200 metrów.